Szczęść Boże. Bardzo serdecznie pozdrawiam Was, drodzy katecheci, katechetki, nauczyciele religii. Wszystkich pozdrawiam, którzy są zaangażowani w wielkie dzieło katechizacji, ewangelizacji w naszej archidiecezji. Moi drodzy, najpierw pragnę Wam serdecznie podziękować, że trwacie na stanowisku, że mimo warunków, jakie są, że nie ma nauczania szkolnego, że nauczacie religii zdalnie, co, jak wiem, nie jest łatwe ani proste. Ale jednak nauczacie, głosicie Ewangelię. Nade wszystko staracie się utrzymywać więź, kontakt z tymi, których uczycie, którym przekazujecie prawdy wiary. Bardzo Wam chciałem za to serdecznie podziękować. Przeżywamy czas Adwentu, niezwykłego Adwentu. Przeżywamy bliskie już dni przed Bożym Narodzeniem, potem same święta Bożego Narodzenia. I z tej okazji chciałbym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. W tym czasie pandemicznym koncentrujemy się na tym, co jest istotne, co najważniejsze. Najważniejsze jest Słowo, które stało się ciałem. Tak Bóg świat umiłował, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Patrzymy na Słowo, które stało się ciałem dla nas i dla naszego zbawienia. Patrzymy na całą świętą rodzinę, Matkę Jezusa Chrystusa i Jego opiekuna świętego Józefa. Papież Franciszek ten rok aktualnie, który przeżywamy, dedykował świętemu Józefowi i warto o tym pamiętać także w tym przekazie katechetycznym. Święty Józef był opiekunem Dzieciątka Jezus, jest opiekunem Kościoła. Przyzywamy go w trudnych sytuacjach. Te sytuacje, które przeżywamy, to rzeczywiście sytuacje niezwykle trudne, wymagające od nas zaangażowania i działania, ale także ogromnej modlitwy. Prośmy więc świętego Józefa o pomoc, żeby nas wzmacniał w naszym działaniu na rzecz Kościoła, w naszym działaniu na rzecz budowy wspólnoty ludzkiej.
O tej wspólnocie ludzkiej nam pięknie powiedział papież Franciszek. Fratelli tutti, encyklika. Czytajmy ją. Encyklika, która nas przekonuje do tego, że wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami. Dzięki Bogu, dzięki Jezusowi Chrystusowi, który nas czyni braćmi i siostrami. Niech, drodzy katecheci i katechetki, niech Słowo, które stało się ciałem, nauczy nas dobrego słowa. W ostatnim czasie doświadczaliśmy tylu niedobrych słów. Dlatego my jako wyznawcy Słowa i słudzy Słowa bądźmy zwiastunami zawsze dobrego Słowa i niech to Słowo, które stało się ciałem, w nas rodzi dobre Słowo. I to jest właściwie treść życzeń skierowanych do Was z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Niech Słowo rodzi w Was dobre Słowo. Słowo miłości, świadectwa, bliskości, pokoju i przebaczenia. Pięknych, błogosławionych Świąt Bożego Narodzenia życzę z całego serca i wszystkim pragnę Wam błogosławić w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.